Dobra, no ja coś tam zadaję, ale... Ale wydaje mi się...
No ja mam jedną kartę, jedną kartę.
Dobra, zamknij ryj.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witamy wszystkich w rounds. Jestem Mateusz, a i ze mną jest Flothar.
Siema, witam, witam.
Yy, I słuchajcie, dodałem nowe karty, to raz.
Ile mamy rund?
I to druga sprawa. Zobacz, jest nowa karta. Widziałeś kiedyś taką?
O, nie, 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 nie widziałem.
Knockback, recoil, reload time i jeszcze copycat. A copy random valid card from random enemy.
No, ale jeżeli ja nic nie mam, to, hmm, to nie skopiuję nic.
Widzisz? No to chyba nie zadziała. Dobra, sprób- spróbuję tę nową kartę.
No.
A druga rzecz. Mam nadzieję, że to zadziała z tymi rundami, bo wziąłem, żeby było dużo rund, ale dostajemy też więcej punktów za wygraną rundę. Więc liczę, że to będzie oznaczało, że na przykład będziesz mógł wy- wybrać trzy karty podczas porażki.
Ej.
Znaczy, to jest tylko w mojej głowie.
Aha, coś takiego. No.
I nie wiem, czy to zadziała.
<laughs> Będziemy wiedzieli po pierwszej rundzie, nie? Jak to dookoła. Oj! Oj, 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 oj.
Tak, tak. Będziemy wiedzieć zaraz.
Pyk, pyk. Co? Nie mogę w ciebie trafić, o co chodzi? Aha, dobra.
Dobra, uwaga. Uwaga.
<laughs> A, point to blue i...
A...
A, o nie, w drugą stronę to zrobiłem.
O, dobra, dobra.
<laughs> Czyli to jest y, roundsy, ale mamy tysiąc rund.
<laughs> Czyli... Ej, ale to w sumie ciekawe.
No to jest spoko, bo wie, będzie więcej walk.
Okej. To może być ciekawe, żeby więcej potestować sobie jakiś dany build, bo...
Tak, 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 tak. I więcej razy Mati po prostu umrze.
Bo czasami walczysz jakaś randomowa... Okej. To jest w sumie fajne.
Tak, tak, tylko że no nie na tyle rund.
Tylko nie trzydzieści rund.
<laughs> Okej. O, o.
No i dobra, i teraz ty dostałeś punkt i ja wreszcie wybieram. Hit me baby one more time.
No.
Every second you take ten percent damage, but when you get below thirty, you get all the damage.
Card hat don't back.
Aha.
E?
<laughs> Nie wiem, wariacie.
Dawaj, nowa, nowa karta.
Biorę to.
<laughs> I tak, jedna karta niestety. Czyli nie działa to.
Czyli teraz powinien dostawać obrażenia za każdym razem. O, dostaję. Ale jak będę miał trzydzieści, to mi się to stopuje i zadaje większe obrażenia?
No chyba zadaje wszystkie te obrażenia. Czekaj, strzel we mnie. Okej, no, no nie powiedziałbym, żeby to było dobre.
Eee...
Jakoś, mm, no, no nie czuję tego.
Eee...
Aha, już ty już wiesz. Oj. Co, co jest? Co mnie załatwiło?
Eee... Ja, a kto?
N- nie, ale...
Co?
Nie, tam było... A, nieważne. <laughs> Coś po prostu we mnie strzelało. Uuu, ale... Piękny blok. Dobra. <laughs> Nie masz szans, Mati. Czyli będzie po prostu mniej kart.
Eee...
Dzisiaj.
Tak, mniej kart, y, tysiąc rund tego typu.
No okej, tysiąc rund.
No, wyszło, że mniej więcej musisz wygrać dziewięćdziesiąt razy.
Aha, no. <laughs> Dobra, to się musimy rozsiąść wygodnie.
Y, tak, tak. Y, Arka nagrywaliśmy półtorej godziny, to czemu nie, nie to?
No. No. <laughs> To czemu nie roundciki? O, widzisz ty...
Ale ja sobie zadaję, bo mam tę moc.
Okej, dobra, dobra. Ale nie wiem, no właśnie jak ja tam byłem. Naprawdę? Naprawdę? Napra...
Nie, no ja sam w to wszedłem, ja nie mam pytań do siebie.
Ale miernota. Ja dwa zero, Mati. Silent.
Spokojnie. Retreat, Poison, Opportunist, Game, aha.
Retreat, Poison.
A to już wziąłem gówno, dobra.
Poison, oczywiście. O, czyli najbardziej broken karta.
Oczywiście, no stary.
Ty.
No i dobra. Czyżbym już miał wygrać?
Aha.
Dobrze.
Ale to jest...
Zaczynamy.
<laughs> Dobra, więc... A nie, chciałem już kolejną kartę brać.
Ej, ale pamiętasz, żeby było coś takiego, że nas tak jakby reshuffluje?
Co? Yy...
Zobacz, teraz tak ziup. Było coś takiego?
Nie, to nie, nie wydaje mi się, ale pamiętaj, że po każdej, po każdej rundzie mieliśmy um, wybieranie kart, więc mogliśmy na to nie zwrócić uwagi.
Ale to... To prawda. To prawda. Masz rację. Ale słuchaj, no powiem ci, że to jest ciekawe. Taki...
Czekaj, bo ja nie mogę... No, nie mogę nic ci zrobić. Dobra, jednak mogę. <laughs> Żartowałem.
No jest tak czasami. Jest tak czasami.
O! Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Jeszcze raz. Ale ta kula w ciebie poleci. Pa, pa, Mati.
A!
O, czekaj, czemu ty mi wbijasz? Uuu, snajper. Co? Coś tam mówiłeś?
Uuu, dobra, Bouncy Bullets, Dazzle... O, o, o!
Ale, o!
You gain ten procent damage resistance from impact against wall and boxes. Ale gówno.
To takie...
Glass Cannon, Jackpot.
Dawaj jackpota. Może coś ciekawego będzie.
Hmm. Sprawdźmy.
I co dostałeś? Rocket Jump.
Rocket Jump, plus sto pięćdziesiąt recoil. You became explosion resistant and your bullets explode on impact.
Oj.
Czekaj, co?
Czekaj, poka. A no, no niby... Może?
Na, na pewno mnie tak cofa.
O Jezu.
Jezus Maria, nie trafiłem cię ani razu, ty po prostu się zabiłeś.
Ja nie, ja nie wiem, co, co to, nie wiem, co to, co tu się stało. Dobra. Aha. Aha.
Dobra, no ja coś tam zadaję, ale... Ale wydaje mi się...
No ja mam jedną kartę, jedną kartę.
Dobra, zamknij ryj.
Jedną kartę i...
No i, i co?
No i właśnie...
Chwalisz się czy żalisz?
No i jeszcze z tobą wygrywam. Patrz, pa, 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 pa.
Nie wygrywasz ze mną. No. Jesteś słaby, jak nie wiem.
Okej, zaraz.
Dałem ci szansę.
Dobra, biorę. Hey, steal a random card from the random opponent, but give them a random card.
Uff.
<laughs> Nie, nie, nie.
Ale dziwne. I tu też jest nowe.
Clear.
Enemies terrible... A nie, to już było chyba.
Copycat.
Aha.
Small jackpot. Everyone needs a...
Everyone... Ha?
Mm.
Bierz to nowe, bierz to.
Nowe, no. I wydaje się spoko.
Nowa karta. I co się... Przy...
Zobaczymy.
Przytulasz się do mnie?
Właśnie... O, o, oj, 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 co to było?
U. He?
Chodź, Mati.
He, ej, ej, ej. Plus pięć projectiles.
O, dominacja.
A. Ty to jest... Takiego shotguna masz trochę.
Kurde, muszę jak najszybciej ciebie załatwić.
Spadła.
No pa, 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 teraz się będzie... No, dobra. Dobra, dobra.
Eee, no a co mam robić? Mam podejść, jak jesteś mocny na blisko?
Tak, no tak. No, masz...
Jesteś chyba nienormalny. Ja pierdolę.
Dobra, leżeć tam. <laughs>
A.
Laser, a nie, loot box. Omega.
The last shot of each magazine will have pięćdziesiąt lifesteal, pięćdziesiąt damage, bullet speed, reload time. O. No zobaczymy.
No, to, to może być mocne.
Zobaczymy. Ja jestem tutaj hoe for new cards, więc się okaże. I teraz ta powinna być turbobomba.
U, a by, był, był, był ten pocisk turbo bombą.
Dobra. Aaaa!
No co to, jesteś oszustem i tyle. Wziąłeś jakiś O P build.
Jaki O P build? Gościu, wziąłeś najbardziej broken kartę, jaką w życiu widzieliśmy.
Dobra. No ja nie mogę. Dobra. A, no ja mam jeden pocisk tylko. <laughs>
To, to, to Omega byłaby dla ciebie broken. Dobra, zdychaj już może.
No ty zdychaj.
Dobrze, dzięki.
Aha, dobra, ja.
Uff.
Mm.
Czasami to nie mogę z tobą grać, bo mnie denerwujesz.
Nie, to ty mnie denerwujesz. Chodź tutaj.
A skąd ty masz, przepraszam, jakiegoś...
No, co mam? Co? No co? O co chodzi?
Proszę zobaczyć i zatrzymujmy się. Uderz... A nie, dobra, już wiem.
Co?
Nie, bo chciałem krzyczeć na ciebie, że skąd masz jakieś... Ten, yy, tę kartę, co Parasite'a takiego.
A nie, przecież to ty sam sobie zabierasz H P.
No właśnie.
<laughs> Jaki głupek.
A już cię chciałem wyzywać.
Jaki głupek.
Okej, repel, cold...
Mm-hmm. Random confrigo, randomly explodes a part of the map.
What?
Oh!
What? Ej, patrz, tutaj drugie jest o, takie same, tylko że gorsze.
No, to jest lepsze. <laughs> Lecimy.
Ej, też masz takie lagi raz na jakiś czas?
Czyli... Czy... Nie, nie mam nic kompletnie.
Okej.
Ała.
Oby twoja mapa wybuchła. Ło!
O! Czekaj. Aha, dobra. Chciałem zobaczyć po prostu, wiesz, jak to będzie dalej wyglądało, ale...
W dupie to mam.
Okej. No i co? No i co?
<laughs> No i co, przegrałeś, co?
Dobra.
Się prujesz.
Zobaczymy zaraz. <laughs> Zobaczymy zaraz.
Bierzesz sobie broken card i dost... O!
O. Aha.
Dobra.
Ty, jakieś Doritosy wypadły.
Tak, to, bo tam plansza się popsuła.
Ty, ten repel to jest za każdym razem.
I Fireworks. A, e, Bullets Accelerate. Mm.
Gain a set of Squire Armor?
Hmm.
Co to jest armor?
No jest, ale ja biorę to. Super Ball.
Aha, nowe karty, a on bierze Super Ball.
To... Ale Super Ball też nie było.
Nie, nie było. Oczywiście, że było.
Dobra, tam, cicho. <laughs> O, ale to było piękne.
O, ale to... Aha, no to nieźle, nie wiem, masz jakąś dziwną definicję piękna.
A ciu, ciu, ciu.
A bo te kulki...
Ciu, ciu, ciu. Dobra. Nie. Dobra. Jest git. Jest git. Jak tam, Mati?
Te kulki rozwalają planszę, na której stoję.
What?
<laughs> What?
What?
Randomly explode.
O. Czekaj, nie, no wziąłeś jakąś broken kartę.
E, na, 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 na.
A. Czekaj, czy ja dostałem pociskiem, czy nie?
Na, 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 ta, ta, ta. Dostałeś, dostałeś.
Nie. Okej, dobra, myślałem, że nie dostałem i...
Ty, o co chodzi w karcie Murder? A!
<laughs> Zostaw. Ciu, ciu, ciu.
Co się śmiejesz, debilu?
No jesteś taki słaby.
<laughs>
No nie mogę, no zobaczcie na tą miernotę. O! Pa. Piu, piu, piu.
Co robi moja karta?
Jak łatwo, co jest?
Co robi moja karta? Czemu nie robi nic?
O. Nie, chyba zwiększone obrażenia masz.
Ale to czemu nie jest napisane zwiększone obrażenia, tylko kill your opponents? No zajebiście. Wziąłem coś, co się wydaje fajne, żeby się okazało, że jest średnie.
O! Oj.
No zesraj się jeszcze.
Co? Czemu? O co ci, o co chodzi?
Głupku.
<laughs>
<laughs>
Oj, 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 komuś psycha siada.
Nie, nie siada, nie siada. Ale bo to jest jakieś gówno! Nie wiem, stary, te niektóre karty to są z dupy.
No, nieźle, są nowe karty, a ty bierzesz jakieś stare karty. <laughs> I nic ci to nie daje, bo nadal przegrywa. O nie. Oj, ty, ale to by się bardzo szybko H P regeneruje. O, jed jednak nie.
A! <laughs> Utkaj ryj.
<laughs> Nie, no mam taki mood na trollowanie teraz, przepraszam. I... Oj.
Dobra, to tam zżryj gruz.
Dobra, wygraj, wygraj coś.
Przegrywasz. <laughs> Wygraj.
Oj, dobra.
No?
Dałem ci szansę po prostu, żeby, się, żeby ci nie było smutno.
Mhm. Jesteś głupi.
Nie, ty, ty jesteś...
<laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, stary.
Weź sobie kartę może jakąś.
No wezmę sobie kartę, wyobraź sobie.
Weź, weź, weź sobie kartę.
Wezmę sobie kartę.
Weź sobie kartę. Jezu, jaki to jest broken build.
I...
Co się dzieje?
No jakieś nowe karty bierzesz, masz dobre wybory, ten hook to w ogóle jakieś jest nieporozumienie.
Ała.
No stoisz tam i...
<laughs>
No wyjdź do, do ludzi.
Zgadza się, zgadza się. Zgadza się. No wiesz, mam taki build, nie? E, pod wygrywany to jest build. Mógłbyś... No też mógłbyś tego użyć.
Wiesz, jaki by ci się przydał build? Pod zamykanie mordy.
<laughs> Dawaj pod wygrywanie. Tak jak mówiłem. Och. Piu, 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 piu. Jak tam, Mati, się bawisz? Oj, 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 a, okej, rozumiem. Ja już, ja już rozumiem. Weź sobie kartę.
Pa...
Lemont. Weź małpeczkę.
O, o, stinky. Ha?
No ja bym wziął to, pewnie.
Wziąłbyś małpę tylko dlatego, że to małpa?
No. Nie, bo to jest nowa karta. A dzisiaj używamy nowych kart, przypominam. I przegrywamy.
W dupie cię mam.
Znaczy, przegrywasz, okej, sorry.
Miałeś jedną rzecz... No, no już, koń, kończ się twoja zabawa.
O Jezu!
Wkurzyłeś mnie na amen. Teraz ten, kto wygra te dwie rundy, to wygrywa.
Tak, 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 tak. Co? Nie, no jesteś oszustem.
O, o. Czemu akurat moja mapa wybuchła? <laughs> Widziałeś, że wybuchł mój kawałek podłogi.
<laughs> Widziałem, widziałem i jestem z tego powodu bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Oj! Dobra, jestem... Hmm. Hmm. Ho. Tak.
Udajesz villagera?
Tak, udaję villagera w Minecrafcie. O! Dobra, jestem... Piu, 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 piu.
<laughs> Co tam się udzielasz?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, ten kto wygrywa, wygrywa, wiesz o tym.
Nie. Tak?
No.
No, no jesteś oszustem, właśnie i tak, taka z tobą jest gra.
Nara. Dzięki!
Nie, widzowie, zobaczcie na górę, zobaczcie na górę.
Prosta gra. No ustali ustalone. Ej, co to pa?
Zobaczcie na górę.
Gain increased gravity equal to your ammo. One ammo równa się cztery procent gravity.
No ja mam jeden pocisk, więc...
Plus czternaście ammo.
A, plus czternaście ammo. Reload speed większy.
What?
Ja bym... No, mm, mm, zagrałbym.
Do, dobra, bez znaczenia, bo to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Ej, ej, ej!
I ja wygrałem, jak widzicie.
To ostatnie.
To ostatnie?
Pokaż to. No, bo to już kliknij tylko.
No.
I pokaż jak się... Bo to już raz masz.
A no właśnie.
I co, i strzelisz teraz dziesięć pocisków we mnie za jednym razem?
Uwaga.
Jo! Tak, dziesięć pocisków le leci.
Dobra. Bardzo łatwo się gra z Flotarkiem.
Ale wygrałem, także super.
Dzięki wielkie za oglądanie.
Wygrałem.
Wbijajcie do niego.
Wy wygrałem.
Yy, przegrał zgodnie z zasadami. Yy, ustaliliśmy, że jeżeli wygram poprzednią rundę, to wygrywam wszystko i tak właśnie się stało.
Wygrałem, jak widzicie. Ustaliliśmy, że Mati dzisiaj przegrywa i tak się stało.
Dzięki wielkie. Siema!